Witamy w drugiej części naszego wideo podcastu. Zgodnie z zapowiedziami kontynuujemy temat nawożenia azotowego w rzepaku. Przechodzimy do szczegółów. Temat dzisiaj rozpatrywany będzie brzmiał wiosenne nawożenie rzepaku azotem, dawka, termin aplikacji, dobór nawozów. Zacznijmy od najważniejszego, jak obliczyć wiosenną dawkę azotu, której potrzebuje rzepak.
Krótko mówiąc, musimy ocenić potrzeby pokarmowe, podstawiając tutaj plon, który jest realny do osiągnięcia w naszym gospodarstwie. Przy obecnej cenie nawozów nie może to być plon życzeniowy, na przykład, że raz na 5 lat uzyskałem 5 ton, to nie będę nawoził na pewno w tym roku na 5 ton, tylko realnie to, co jestem w stanie zebrać w oparciu o stan roślin w okresie wczesnowiosennym i to, co się wydarzyło jesienią. I mnożymy to razy pobranie jednostkowe, to mamy potrzeby pokarmowe i od tych potrzeb pokarmowych odejmujemy ilość azotu, która znajduje się w glebie, moim zdaniem do 90 cm, jeśli rzepak jest dobrze ukorzeniony. Natomiast jeśli by rzeczywiście był tutaj problem z rozwojem korzenia, no to wtedy do 60 cm.
Czyli prościzna, nie ma nic prostszego, wystarczy mieć zbadany azot mineralny, założyć plon, na jaki plantacja rokuje.
Książkowo proste, natomiast życie weryfikuje tutaj i pisze różne scenariusze.
Życie weryfikuje. Oczywiście. Ten wzór weryfikuje życie, weryfikują również przepisy ustawy azotanowej, tak, która...
To znaczy się, jest to rozporządzenie, które weszło w 2018 roku, w 2020 było znowelizowane i dotyczy one tutaj stosowania nawozów azotowych, gdzie mamy twarde podane terminy, w których nam wolno aplikować nawozy azotowe, a także sposób wyliczenia dawki, który Państwo tutaj widzicie. Notabene pierwsza część jest dokładnie taka sama, czyli realny plon w gospodarstwie razy pobranie jednostkowe i od tego oczywiście odejmujemy, gdybyśmy przykładowo uprawiali tutaj na oborniku, tudzież gnojowicy, tudzież innych nawozach, czy chociażby po przedplonach bobowatych, są określone tabele, ile należy odjąć tego azotu, ile będzie tak zwanego azotu działającego. No i podstawowa różnica polega na jednej rzeczy, że w tym wzorze te wszystkie wyliczenia na koniec dzielimy przez wartość 0,7, bo się uwzględnia 70% wykorzystanie tego składnika z zastosowanych nawozów mineralnych wczesną wiosną. W tym wcześniejszym wzorze, który pokazałem, widzieliście Państwo, że przez te 0,7 tutaj nie była ta wartość dzielona, te wyliczenie. Dlaczego? Bo my też nie uwzględniamy bieżącej mineralizacji tego składnika w tym wzorze, a dodatkowo jeszcze tym naszym zabezpieczeniem, bo my wiemy, że ten azot w 100% nie będzie wykorzystany z zastosowanych nawozów, jest to, że częściowo to pokrywa też jesienna akumulacja tego składnika, o czym będziemy mówili w kolejnej części rozmowy.
Jasne. Przejdźmy do przykładu.
Dawka azotu w rzepaku na przykładzie praktycznym, co należy uwzględnić, co jest ważne i dlaczego?
No, tutaj założyliśmy bardzo optymistycznie, może nie bardzo optymistycznie, ale że jeśli ten rzepak jest w dobrej kondycji i uprawiamy go w żyznych stanowiskach, to możemy zebrać 4,5 tony rzepaku też w Wielkopolsce. Myślę, że w innych regionach podobnie, ale no Państwo musicie tutaj te realne plony, które w swoich gospodarstwach jesteście w stanie zebrać, wstawić. Następnie pobranie jednostkowe standardowo przyjmuje się na poziomie 60 kg, czyli potrzeby wynoszą 270 kg. Teraz zakładam, że uprawiam tą roślinę w stanowisku żyznym i podaż azotu mineralnego wczesną wiosną w glebie znajdowała się na poziomie 60-80 kg, no to z wyliczenia wychodzi, że do zastosowania mam w zależności od podaży azotu z gleby 190-210 kg, średnio 200 kg i można powiedzieć, kurczę, naprawdę dużo ten rzepak potrzebuje. No trzeba mieć świadomość, że rzepak jest azotolubny, ale w tym momencie trzeba się zastanowić, czy mogę gdzieś poczynić pewne oszczędności. No i zauważcie Państwo, jeśli tutaj mówiliśmy dużo w tej pierwszej części naszego spotkania o tym, że azot powinien być dobrze zbilansowany makroelementami, ważne są też mikroelementy, bor, mangan, molibden, to są te podstawowe mikroskładniki w uprawie rzepaku, no to wówczas z tych badań, które prowadzimy, ta efektywność jednostkowa znajduje się na wyższym poziomie, czyli 55 kg. Co to oznacza dla Państwa, co to oznacza dla właśnie tej dawki? Możemy spokojnie te 20 kg, te potrzeby nawozowe zmniejszyć i wówczas już jesteśmy w zakresie 170-190 kg. No i kolejna rzecz, bardzo często w praktyce rolniczej spotykam się z taką sytuacją, gdzie rolnicy dokarmiają rzepak azotem, natomiast nie liczą tego w bilansie. Moim zdaniem powinniśmy to robić. Dlaczego? Bo ten azot często jest bardziej efektywny, jeśli stosujemy przez liście, wcześniej wchodzi w większych ilościach niż ten azot doglebowy, a trzeba mieć świadomość, że takie efektywne wspomaganie przez liście to można spokojnie dać 20 albo nawet 30 czy ponad 30 kg tego składnika, więc grzechem by było tego nie uwzględniać w bilansie. To widzicie Państwo, mamy kolejne możliwości zmniejszenia tego nawożenia doglebowego o kolejne 20-30 kg. No i mamy jeszcze ten aspekt, mianowicie jesiennej akumulacji. Wcześniej wspomniałem o tym, że częściowo ta jesienna akumulacja wchodzi w buty tego wykorzystania, że to nie jest stuprocentowe wykorzystanie, jak przedstawiałem Państwu wzory, ale też trzeba mieć świadomość, że te wykorzystanie też po części pokrywa nam te bieżące uwalnianie tego składnika z zasobów organicznych.
A trzeba mieć świadomość, że naprawdę ona może być na wysokim poziomie. Dobrze rozwinięty rzepak, jeśli ma tutaj w granicach powiedzmy te 10-12 w pełni rozwiniętych liści, to on jest w stanie akumulować 60, 80, a czasami nawet większe ilości azotu, aby...
Może to przy okazji kolejnego slajdu, gdybyś mógł to krótko skomentować i...
No krótko mówiąc, jeśli patrzymy na to, że w zależności od sytuacji albo Państwo macie obsadę w granicach 40-50 roślin, albo macie Państwo obsadę 30-40 roślin, są różne tutaj gęstości siewu, ale trzymajmy się tych realiów praktycznych, no to można zauważyć, że ta akumulacja będzie skorelowana z czym? Z jednej strony z ilością liści, ilość liści jest skorelowana też z grubością szyjki korzeniowej i krótko mówiąc, im wytworzymy większą biomasę, tym ta akumulacja będzie większa. Jeśli przyjmiemy, że ten optymalny rozwój mieści się przed zimą w granicach 10 do 12 w pełni rozwiniętych liści, to jednoznacznie tutaj potwierdza to, co wspominałem wcześniej, że prawidłowo rozwinięty i odżywiony rzepak, bo o tym też trzeba pamiętać, że to nie mogą być takie objawy, jak pokazywaliśmy niedoboru na wcześniejszych zdjęciach, to tak naprawdę to jest bardzo duża ilość azotu, czyli często jest to powyżej nawet 80 kg, a też mogę powiedzieć z własnych badań, które prowadzę, że jeśli rzepaki czasami mają 14, 16, 18 liści wytworzą przed zimą, to ta akumulacja może znacznie przekraczać nawet ponad 100 kg. Pytanie podstawowe, ile z tego uwzględnić właśnie przy szacowaniu wiosennych potrzeb nawozowych?
Otóż.
Jeśli patrzymy chociażby na tej tabeli, to proszę zauważyć, że tak naprawdę sytuacja się o tyle komplikuje, że nie wystarczy ocenić ilość liści przed zimą, ale przede wszystkim ile nam tych liści zostało tutaj wczesną wiosną, bo im większy będzie ubytek biomasy, tym więcej straciliśmy w tej biomasie już zakumulowanego azotu. A co się z tym wiąże? My bezpowrotnie tego azotu nie straciliśmy, bo ten składnik wróci do obiegu, ale do rośliny, nie do rzepaku, do rośliny następczej.
Ale nie w rzepaku. Wiadomo.
A nas interesuje to, żebyśmy prawidłowo nawozili ten rzepak wczesną wiosną. Co wychodzi z naszych badań? No proszę zauważyć, że tak naprawdę często są to wartości w granicach 30, 40 albo nawet wyższe kilogramów, ale tak naprawdę musimy pamiętać, że część z tej akumulacji to jest ta część, która też ma pokrywać to, że te nawożenie wiosenne nie jest w 100% wykorzystywane, czyli 100% składnika, który zastosujemy, nie trafi do rośliny. Jakie tu mamy niebezpieczeństwa? No mianowicie takie, że my tutaj będę Państwa namawiał dzisiaj do tego, żeby stosować nawozy wczesną wiosną, ale kwestia jest tego typu, że ten ubytek biomasy liściowej może się odbyć już po tym przeprowadzonym nawożeniu i wówczas warto tutaj, jeśli obniżamy ten poziom nawożenia, no nie za bardzo tutaj szarżować, że nie iść na te wartości maksymalne, bardziej takie rozsądne właśnie w granicach tych 20, 30, może troszkę więcej kilogramów wypośrodkować. Dlaczego? Bo jeśli nam przemarznie ten rzepak i zrzuci liście na przykład końcem marca, To wówczas taką ilość jesteście w stanie Państwo już nie tyle uzupełnić w nawożeniu doglebowym, bo na to może być już za późno, ale w nawożeniu dolistnym, jak się ta rozeta zregeneruje w kilku zabiegach, można, tak jak wspomniałem, z powodzeniem te 30 parę kilogramów składnika zastosować.
W marcu. Ok, przejdźmy w takim razie do szczegółów. Mamy już ustaloną dawkę azotu, wiemy, ile plantacja potrzebuje. Jak stosować azot w rzepaku?
No oczywiście tutaj znowu mamy wiele rozwiązań, ale generalnie jeśli patrzymy na te nasze ostatnie badania, to wychodzi, że standardowo stosujemy w dwóch, a czasami nawet w jednej dawce. Jeśli stosujemy ten klasyczny układ dwóch dawek, to starajmy się, żeby ta pierwsza dawka była zastosowana w miarę możliwości, oczywiście przed ruszeniem wiosennej wegetacji. Natomiast druga też nie możemy spóźniać tej dawki i ta pierwsza powinna być na poziomie w granicach 2/3 zapotrzebowania wiosennego na azot i później w drugiej uzupełniamy do pełnej dawki. Natomiast kiedy tutaj system, że azot na raz lub w dwóch przejazdach, ale bardzo krótkim odstępie czasu, no mianowicie chociażby ten rok tutaj w Wielkopolsce pokazuje, że wegetacja już jest wznowiona, mamy temperatury, jak tu wspominałem wcześniej, na poziomie 10 czy nawet powyżej 10 stopni Celsjusza. Nowe korzenie się pojawiają i w tym przypadku tak naprawdę musimy czekać jeszcze do 1 marca. Przypomnę, spotykamy się 17 lutego, więc wtedy lepiej zastosować całą pulę azotu na raz, niż czekać na ten termin agrotechniczny, bo czasami możemy już mieć te spóźnione nawożenie w kontekście czego? W kontekście kształtowania struktury plonu. Natomiast jeśli patrzymy na te terminy aplikacji, które bardzo często się też pojawiają w kontekście drugiej dawki, to utarło się, że ta druga dawka najpóźniej powinna być zastosowana 4 tygodnie przed kwitnieniem.
Właśnie tu dochodzimy do tematu, który poruszyliśmy w pierwszej części. Kiedy najpóźniej stosować azot, żeby zadziałał, a nie szkodził. Czyli
Tak, ale tu jest jedno obostrzenie, bo dlaczego?
jednak, tak? To nie wszystko.
Nie wszystko. Dlaczego? Bo gdybyśmy mieli wodę na zawołanie, czyli krótko mówiąc deszczownię, to będzie super funkcjonować, te 4 tygodnie wystarczą.
Jasne.
Natomiast jeśli my nie mamy wody na zawołanie, ja mogę zastosować na przykład końcem marca, początkiem kwietnia, w zależności od regionu i się wszczelę idealnie 4 tygodnie przed kwitnieniem. I później co się okaże? Że opady dopiero przyjdą po 2 czy po 3 tygodniach, albo marzec tutaj będzie, czy kwiecień tak suchy, że już tych opadów praktycznie aż do kwitnienia nie będzie. I wtedy można powiedzieć, że tak naprawdę czas powinniśmy liczyć nie od aplikacji nawozu, ale od deszczu.
Od deszczu.
I to nie wystarczy, że spadnie 2, 3, 4 mm, to powinien być co najmniej kilkanaście, a najlepiej kilkadziesiąt milimetrów i wtedy ten azot przejdzie głębiej i możemy powiedzieć kolokwialnie, że jest aktywny.
Czyli nie mylę się, że skłaniasz się ku takiemu rozwiązaniu, żeby temat azotu wiosną w rzepaku zamknąć jedną dawką.
Jedną dawką lub w krótkim odstępie czasowym, czyli przykładowo, jeśli w tym roku już wiemy, że wegetacja ruszyła, to pierwszą dawkę zgodnie z prawem wolno nam będzie aplikować. Nic nie wskazuje na to, że to prawo zostanie w najbliższych dniach zmienione, czyli 1 marca, to bym powiedział, że w przeciągu kilku dni do tygodnia powinniśmy zrobić drugą dawkę, a gdzie już były na przykład objawy niedożywienia rzepaku, to wtedy tym bardziej na raz albo w dwóch przejazdach, jeśli stosuję tutaj dwa nawozy.
I krótkie uzasadnienie, co przemawia za tak szybką aplikacją, wczesną aplikacją azotu.
Dlaczego? No, tutaj można chociażby zauważyć rok 2020, gdzie troszeczkę były inne warunki pogodowe, ale rośliny co do zasady zachowywały się tak samo. Zdjęcie zrobione początkiem lutego u jednego z moich studentów i widzicie Państwo, system korzeniowy już tutaj działa, rosną nowe białe korzenie. Jeśli system korzeniowy się rozwija, to roślina zaczyna potrzebować składnik pokarmowy. I teraz jak widzimy na kolejnym zdjęciu, proszę zauważyć, widzimy, że te najmłodsze liście, te liście sercowe już są zielone, one tak naprawdę już są aktywne fizjologicznie. Roślina może za chwilę wybiegać w pęd, bo roślina głodna, proszę Państwa, przyspiesza fazy rozwojowe i kończy się czym? No kończy się tym, że ona buduje przez to mniej zawiązków plonotwórczych. I co można zaobserwować na kolejnym zdjęciu, to proszę zauważyć, po lewej stronie mamy właśnie ten rok 2020, gdzie pozwolono wówczas aplikować nawozy od 15 lutego, gdzie ta plantacja nie dostała na czas azotu. Po prawej stronie zdjęcie zrobione 13 marca. Często dopiero w tym terminie dziś wjeżdżamy w pole albo stosujemy drugą dawkę, a widzimy, że ta wczesna aplikacja się obroniła, bo ta rozeta już jest zbudowana, ta rozeta już jest wiosenna i tych zawiązków plonotwórczych jest zdecydowanie więcej.
Myślę, że to zdjęcie rozwiewa wszelkie wątpliwości.
Że ten azot jest pobierany i ta roślina się rozwija już bardzo wcześnie, że to nie jest tak, że ona dopiero gdzieś w kwietniu zaczyna się rozwijać.
Tak jest, tak jest.
Oczywiście wszystko zależy od warunków pogodowych. Jaka będzie pogoda w dalszej części wiosny w tym roku, nie wiem, ale wiem, że jeśli się powtórzą te warunki, to co było w roku 2020, czyli 2 lata wstecz, opóźnienie nawożenia może skutkować tym, że ten azot, za który tak czy owak musimy zapłacić, będzie mniej efektywny.
Natomiast nigdy nie jest za wcześnie na azot wiosną.
To jest akurat takie pytanie bardzo <laughs> dyskusyjne. Dlaczego? No bo jeszcze kilka lat temu nie mieliśmy tutaj tych ram czasowych, nie mieliśmy obostrzeń i wówczas rzeczywiście można czasami było przeszarżować, szczególnie jeśli bym dał na przykład pełne nawożenie początkiem lutego czy w styczniu i zastosowałbym dużo saletry amonowej, czyli dużo azotanów bym wprowadził.
Obostrzeń? Ściśle chodzi mi o terminy dozwolonego stosowania w tej chwili.
Nie, jeśli patrząc na terminy dozwolonego stosowania, to tak naprawdę ten termin weryfikuje prawo. I druga rzecz, warunki pogodowe, które czasami będą skutkowały tym, że na przykład w niektórych regionach, na przykład na Mazurach, bardzo często my nie możemy wcześniej wjechać, bo nie mamy przymrozku, nie da się i wtedy fizycznie musimy czekać.
Mhm. Nie da się. Oczywiście.
To przy takim spóźnieniu tak naprawdę tym bardziej trzeba to zastosować w jednej dawce.
Okej. Rozwiejmy w takim razie mity, które są związane z tym, że rolnicy boją się stosować wcześniej azotu, czy boją się stosować dużych dawek jednorazowo, tak? Co przemawia za tym, żeby jednak posłuchać twoich porad i iść
Krótko mówiąc, jeśli teraz patrzymy na te fakty i mity, które są związane z nawożeniem wczesnowiosennym, bo ja wiem, że rolnicy bardzo często się boją, że tak naprawdę zastosują azot i zanim ta roślina będzie go pobierała w dużych ilościach, to ten azot my gdzieś z gleby stracimy, a nie po to tyle płacimy, żeby go tracić. Jakie tutaj mogą wystąpić zjawiska? No między innymi spływy powierzchniowe tego składnika. No i rzeczywiście to już mamy zapisane od praktycznie lat 90. w tak zwanym dobrym kodeksie praktyki rolniczej, że nie powinniśmy stosować na śnieg azotu, nie powinniśmy stosować na gleby głęboko zamarznięte i nie powinniśmy stosować tutaj, jeśli występują zastoiska wodne. I z tym się zgadzam. Jeśli takie warunki występują, wtedy nie aplikujemy azotu. Natomiast co to znaczy gleba głęboko zamarznięta? Czyli to jest gleba, która jest zamarznięta poniżej 30 cm, ale też jest zapisane, że jeśli górna część gleby nam odmarza w czasie dnia, to wtedy nie traktujemy tą glebę jako głęboko zamarzniętą. A dlaczego to jest tak ważne? Bo może być taka sytuacja, że my zastosujemy nawozy azotowe, one ładnie się zwiążą z tą górną częścią gleby, bo ona nam na te kilka centymetrów odmarznie, to wtedy i później przyjdzie mróz, to tego się proszę nie bać, bo nic się z tym azotem nie stanie.
i spłyną z deszczem.
A czy spłyną z deszczem? Nie spłyną. Jak będą związane, to tak.
Mhm.
To nie spłyną, natomiast jakby nie były związane, tylko ta gleba by nie odmarzała w czasie dnia i przyjdzie deszcz, to wtedy spłyną.
Mhm.
Czyli nie możemy tutaj w takich warunkach aplikować, gdzie ta gleba nam nie odmarza.
Tak, o tym mówiłem.
Natomiast kolejna bardzo ważna sprawa, to też rolnicy się boją, że wróci zima i nam po prostu azot wymrozi. Tutaj chciałbym Państwa uspokoić i wszystkich rolników, że tak naprawdę to się nie dzieje. Azotu nie wymraża. Jeśli ja chcę zabezpieczyć azot w glebie, to tą glebę wkładam do zamrażarki minus 22 stopnie i wiem, że ten stan faktyczny mam utrzymany aż do analizy, więc tego bym się naprawdę nie bał. Czy azot nam wymyje? To jest kolejne takie podstawowe pytanie, które możemy zadać, bo wczesną wiosną jeszcze gleba jest zimna, chłodna, te deszcze się jeszcze pojawiają, czy nam zabierze w głąb gleby i ten azot nam odpłynie, bo może nam odpłynąć w postaci spływów powierzchniowych, o czym mówiliśmy, ale też w wyniku wymywania wgłębnego. Tutaj też bym chciał Państwa uspokoić. Dlaczego? Bo oczywiście hipotetycznie taka sytuacja może się zdarzyć, ale też pamiętajmy o tym, że żeby ten składnik w nawozie z tej górnej warstwy był przemieszczony do tych drenów, To tak naprawdę potrzebowalibyśmy w krótkim okresie czasu 150, może 200 mm opadów, w zależności od kategorii agronomicznej gleby. Im gleba cięższa, tym więcej, i w zależności od czego? No od tego uwilgotnienia gleby wczesną wiosną, bo jeśli już będzie pełna wilgotność, to wtedy mniejsza ilość opadów będzie przemywała, ale tego raczej bym się nie bał. Natomiast co będę tutaj zwracał uwagę, że jakbym miał obronić ten termin w kontekście strat, ten wczesnowiosenny termin aplikacji, to proszę Państwa, największe straty, które się notuje azotu z zastosowanych nawozów, to są straty gazowe. A te straty gazowe występują przede wszystkim, jak gleba jest przesuszona i jeśli mamy tutaj wysokie temperatury. Czyli im później będziemy aplikować, tym większe niebezpieczeństwo, że te straty czy w rzepaku, czy w innej roślinie mogą wystąpić.
Temat związany z tym, o czym wspomniałeś, czyli ze stratami azotu, czyli dobór nawozów i form azotu. Jakie rekomendacje, czy można ubrać te zalecenia w jakieś ogólne ramy, czy to się da tak usystematyzować, czy to jest raczej temat no, zależny od warunków, od roku, od dostępności?
W tym roku przede wszystkim chyba będzie uzależniony mimo wszystko od tego, co mamy na magazynie, no bo nie czarujmy się, że mam przynajmniej taką nadzieję, że Państwo się zabezpieczyliście jeszcze przed tymi największymi podwyżkami w nawozy.
Jasne.
Natomiast patrząc teraz z punktu widzenia rośliny, bo tym się zajmuję, to mogę powiedzieć, że tak naprawdę wczesną wiosną dobrze, żeby mimo wszystko część tego azotu była podana tutaj w formie saletrzanej, o czym wspominałem, bo ta forma wpływa na tą szybkość wzrostu, na tą gospodarkę hormonalną, czyli regeneruje nam rzepak po zimie.
Jest szybko dostępna i...
Dokładnie tak, ale też ma swoje tam określoną rolę do spełnienia już na poziomie rośliny. Natomiast najbardziej niebezpieczna jest tutaj forma amidowa, bo jeśli patrzymy na formę amidową, to ona z mocznika, z RSM-u też bardzo często, to ona się musi przekształcić do najpierw formy amonowej i następnie z czasem będzie się utleniała.
Z mocznika?
Pamiętajmy, że forma amidowa nie jest pobierana przez roślinę. Czyli zanim ta hydroliza mocznika w glebie nie zajdzie, to tak naprawdę ona jest niedostępna dla rośliny. No i co jest bardzo istotne, mianowicie, żeby te przemiany efektywnie zachodziły, potrzebujemy czego? Potrzebujemy temperatury i nie tylko wody, ale też aktywnej ureazy, która uzależniona jest od temperatury gleby. No i kwestia jest podstawowa, taki błąd, który się w ostatnich latach bardzo często pojawiał, jeśli ktoś mocznik przykładowo stosował w rzepaku. Polegało to na tym, że w takim razie, jeśli mocznik potrzebuje temperatur do przemian, to ja standardowo stosuję w drugiej dawce, kiedy już te temperatury będą wyższe.
Nie jest tak.
Nie, wręcz odwrotnie. Dlaczego? Bo jeśli ja więcej potrzebuję czasu na przemiany, to tym bardziej muszę zastosować wcześniej, żeby ten azot zdążył się tutaj przekształcić i był na czas w tej właściwej formie.
Jasne, logiczne.
Co jest jeszcze ważne, jeśli patrzymy na ten aspekt doboru nawozów i tutaj w kontekście mocznika, pamiętajmy, że od roku ubiegłego doglebowo wolno nam wyłącznie stosować mocznik z czym? Z inhibitorem ureazy.
To jeszcze te przemiany są spowolnione o kolejne 10, czasami kilkanaście dni, czyli tym bardziej, jeśli patrzę teraz na rok obecny, gdzie już ta wegetacja w niektórych regionach ruszyła, to wolałbym unikać tego typu nawozu w uprawie rzepaku, a gdybym miał go rzeczywiście na stanie i nie mam innego azotu, tylko mocznik z inhibitorem ureazy, to wówczas co bym zrobił? Zaraz tego samego dnia, w którym hipotetycznie bym stosował saletrę amonową, saletrzak czy inny nawóz, żeby wprowadzić tutaj te azotany, zastosowałbym ten mocznik z inhibitorem ureazy i bym liczył, że te warunki będą sprzyjające do przemian. Kolejnym bardzo ciekawym nawozem jest jaki nawóz? To jest to, co bardzo często robimy w praktyce, czyli mianowicie RSM. Wtedy mamy trzy formy azotu. Mamy tą formę szybko dostępną, czyli azotanową, mamy formę NH4, mamy tą formę amidową i w takich latach, gdzie jest przyspieszenie wiosennej wegetacji, to wtedy bym też bardzo blisko siebie stosował pierwszą i drugą dawkę RSM-u. Nie stosowałbym tutaj w przeciągu 2 czy 3 tygodni. Dlaczego? No bo mimo wszystko w RSM-ie, jeśli patrzymy na te klasyczne RSM-y, połowa azotu to jest w formie amidowej, a tak jak wspomniałem, ona tutaj wymaga czasu do przekształceń.
Gdybyśmy mieli to jeszcze raz usystematyzować w prostszych słowach i w ujęciu tego, co zostało powiedziane o składnikach towarzyszących, zwłaszcza siarkę. Wiemy, że jest na rynku dostępny siarczan amonu. Możemy zbalansować w ten sposób nawożenie siarką i azotem. Jaki jest Twój pogląd na ten nawóz jako...
Powiem tak, no jeśli mówimy o siarczanie amonu, no bardzo fajny nawóz, jeśli chodzi o zawartość siarki. Dlaczego? Bo ma więcej siarki łatwo dostępnej niż azotu, bo azotu ma 21%, siarki 24% S razy 2,5 i widzicie Państwo, jaka duża ilość tutaj jest siarki w przeliczeniu na SO3. Natomiast dlaczego rolnicy często nie lubią siarczana amonu, bo to też trzeba tutaj jasno powiedzieć, no mianowicie on nie powinien być stosowany na wilgotne rośliny, a z tym jest często problem, że aplikujemy na wilgotną roślinę, bo on się lubi przykleić do liści i poparzyć te liście. Tutaj trzeba sobie jasno powiedzieć, łatwiej takie decyzje podejmować na wczesnowiosenne aplikacje siarczanu amonu. Jeśli ta rozeta już jest na przykład częściowo przemarznięta, to wtedy tak naprawdę nic złego się nie stało, bo my tych uszkodzeń nie wprowadzimy. Natomiast trudniej, jeśli mamy liczyć ten azot z tej akumulacji jesiennej, a my te liście przypalimy na przykład siarczanem amonu, szczególnie w sytuacji, kiedy nie mamy tych uszkodzeń mrozowych. Więc idealnie suchej plantacji dla siarczanu amonu raczej na wiosnę nie będzie, ale mimo wszystko będę Państwa namawiał do tego, żeby nie wcześnie rano, tylko poczekać, aż nam trochę tą plantację owieje, wtedy jak najbardziej można wjechać. Albo wybrać inny ten produkt, który jest mieszaniną siarczanu amonu i saletry amonowej, czyli saletrosan. Co prawda mniejsza zawartość siarki, ale tak naprawdę możemy powiedzieć, że on się trochę mniej przykleja do liści i jest bardziej bezpieczny, jeśli chodzi o te poparzenie liści.
Ok, dziękujemy bardzo. W takim razie myślę, że mamy już kompleksowo załatwiony temat samego stosowania azotu w rzepaku pod kątem teoretycznym, pod kątem praktycznym. Wiemy kiedy, wiemy ile, wiemy jak. Przejdźmy do zagadnienia kolejnego, czyli jak i czy warto oszczędzać na azocie w rzepaku.
Bardziej bym powiedział, czy można oszczędzić na nawożeniu rzepaku azotem. Dlaczego? Bo tak naprawdę życie pisze różne scenariusze i możemy powiedzieć w ten sposób, że u jednego z pewnością tak, no a u sąsiada może akurat nie. To wszystko będzie uzależnione od tego, co do tej pory było zrobione i tak naprawdę ile my tego azotu mamy z innych źródeł. I o tym będziemy mówić w kolejnej części naszego spotkania.
Ale o tym właśnie zapraszamy.